Ty jesteś piękniejsza. Podobasz mi się bardziej niż kiedyś.
Wyłącz telewizor.
Chcę z tobą być na zawsze. Każdy to chyba przeżył chociaż raz, gdy po latach odbywa się szkolny zjazd. Janowie w rodzinne miejsca. Nasza szkoła była przecież najlepsza. Z mojej klasy był prawie cały skład. W dobrej formie, pomimo upływu lat. Ktoś fryzjerką, ktoś biznesmenem jest. Oraz ty, jak mógłbym pominąć cię? Byłaś w szkole całej najpiękniejsza. Do dziś mam wszystkie twoje zdjęcia. W starej szkole rozdaję autograf. Patrzę na ciebie i ty, ty jesteś piękniejsza. Tylko na te zdjęcia. Patrzę jestem ciebie od tylu lat. Szybko nadróbmy ten stracony czas. Ty jesteś piękniejsza. Już tylko na te zdjęcia. Patrzą jestem w ciebie od tylu lat. Szybko nadróbmy ten stracony czas.
Może piosenka włączyła.
Stop już.